Czy jak co semestr sesja da się studentom we znaki? Przekonajmy się. Cześć, z Wami Telewizja Studencka Styk. Jesteśmy dzisiaj na kampusie Politechniki Wrocławskiej. Postanowiliśmy zapytać studentów naszej uczelni o ich odczucia związane ze zbliżającą się sesją egzaminacyjną. Przekonajmy się, czy będzie tak strasznie jak zawsze. Cześć panowie, Telewizja Studencka Styk. Jak wam idą przygotowania do sesji egzaminacyjnej?
Sesja? To jeszcze nie sesja, kurczę. No nie no, strasznie. W sensie męcząco bardzo.
Znaczy my tej sesji za bardzo nie mamy, bo mamy już egzamin magisterski.
No jeszcze nie zacząłem, ale dobrze, będzie dobrze. Będzie dobrze, nie ma się czym stresować, jest dużo innych opcji, tak?
A u kolegi?
Całkiem sensownie, całkiem dobrze.
Dobrze idą, chociaż jest ciężko. Dużo nauki, dużo się zgromadziło w jednym terminie.
Idą. Teraz mieliśmy jedno kolokwium, zaraz będziemy mieli kolejne, później trzecie w jeden dzień. Póki co idzie.
No dużo pracy mamy. Myślę, że wszyscy teraz cały nasz czas poświęcamy przygotowaniu egzaminów, sprawdzaniu tych egzaminów, sprawdzaniu kolokwiów, więc dla każdego z nas, zarówno dla studentów, jak i dla prowadzących, to jest bardzo trudny okres, dużo pracy.
Twoim zdaniem ta sesja jest nam potrzebna? Nie wystarczyłyby może egzaminy w trakcie roku akademickiego, których i tak jest pewnie dużo?
Mm, znaczy egzaminy są bardziej dla, na, dla mnie oczywiście. Oczywiście to zależy od prowadzących zerowymi terminami, jak nie wyjdzie, to wtedy zaczynamy, zaczynamy sesję. Ja jeszcze walczę.
Ja preferuję opcję, że jak pokazujesz, że pracujesz w trakcie semestru, no to ta ostateczna weryfikacja nie jest już potrzebna.
Trudne pytanie, to pewnie też zależy od egzaminu, bo są egzaminy takie, które bardziej pokazują praktyczne umiejętności. Na przykład pół roku temu miałem taki egzamin z przedmiotu, z którego się czułem naprawdę dobrze. Myślałem, że w ogóle super to napisałem. Okazało się, że poszedł mi najgorzej w ogóle, ale dzięki no, prowadzący te zajęcia, on był taki bardzo skrupulatny w sprawdzaniu, dokładny. No ale dzięki w zasadzie tej jego skrupulatności przez ten cały semestr, no jest to taki przedmiot, który w sumie najlepiej zapamiętałem te wszystkie pojęcia i no jest, na pewno jestem za to wdzięczny.
Nie wiem, no zależy, jak mamy dużo projektów, to lepiej, żeby ten egzamin był tydzień później, to się zdążymy przygotować, ale jak, jak to jest jeden egzamin, to właściwie nie robi różnicy.
Myślę, że jest potrzebna, żeby skumulować tą wiedzę, sprawdzić ze wszystkich przedmiotów, przynajmniej tych ważniejszych.
Czy co, jednak wolisz przysiąść przez te dwa tygodnie i wkuć?
No więcej niż dwa tygodnie to zajmuje, ale Najgorzej są te zaliczenia przed sesją.
Największy problem to jest właśnie przed sesją. Tam jest najwięcej po prostu tych kolokwiów i tak naprawdę obłożenia pracą, prawda? Tak mi się wydaje.
No ja akurat mam y, mało egzaminów na sesji, to nie wiem, co tu mogę powiedzieć. Właśnie mam przed, przed sesją mam dużo zaliczeń, no i no, mi to pasuje, mam dłuższe wakacje.
Mm, Myślę, że nie, bo w trakcie roku akademickiego jest dużo rzeczy do ogarnięcia, są sprawozdania do napisania, przygotowanie się do kolokwium, robienie jakichś prac, też nauka. Y, I zrobienie tego wszystkiego tak naprawdę w jeden miesiąc moim zdaniem jest bardziej efektywne, bo skupiamy się w tym miesiącu tylko na, tak naprawdę na sesji, a przez cały, całą resztę semestru mamy szansę uczyć się do innych rzeczy, zajmować się swoimi rzeczami.
I co?
Zdecydowanie jest, y, i tak te zaliczenia są rozbite w semestrze, więc ta sesja y, pozwala się skupić tylko na zaliczeniach, bo w tym czasie nie ma realizacji, szczególnie tak jak u nas, bo my studi- ja prowadzę zajęcia na Wydziale Inżynierii Środowiska, więc to jest taki kierunek, który e, wymaga bardzo dużego zaangażowania w trakcie semestru, gdzie mamy bardzo dużo projektów e, i myślę, że to, że jest sesja i studenci mogą się wtedy skupić na zaliczeniach tych egzaminów, jest jak najbardziej e, no, dla nich korzystne.
Trzy słowa. Sesja dla mnie to.
Hmm. Coś niezbędnego do przybycia.
Czas sprawdzenia moich umiejętności i tego, ile wykułem przez te dwa tygodnie.
No dla mnie to jest po prostu przychodzę na egzamin, zdaję i lecę na wakacje, tak. Już fajrant, fajrant, jakieś piwko, ognisko z kolegami po ostatnim egzaminie. Także tak, no. Ja na luzie, na luzie.
Mm, cierpienie, ból.
A, oczekiwanie już na koniec tego okresu, bo to już pięć lat ponad, więc y, piąta, se- piąta, jaka piąta? Dziesiąta sesja. <laughs> Więc y, no już, już, już tego się troszeczkę zebrało.
Sesja dla mnie to czas, w którym mam bardzo dużo pracy.
Chcecie kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam mamę, tatę, wujka, ciocię, w ogóle wszystkich.
Ja pozdrawiam profesora Andrzeja Radosza. Dzięki niemu mam z- zdane jak na razie wszystko.
Pozdrawiam mojego ojca.
Pozdrawiam moich znajomych z kierunku.
Pozdrawiam wszystkich ludzi z kierunku oraz prowadzących.
Pozdrawiam wszystkich wspaniałych studentów Wydziału Inżynierii Środowiska i moich kolegów i koleżanki.
Pozdrawiam wszystkich z Politechniki Wrocławskiej.
Super, dzięki wielkie.